Szefów służb nominowanych przez PiS. Według ustaleń Służby Kontrwywiadu Wojskowego, o czym pana prezydenta poinformowaliśmy, chociaż zakładaliśmy, że pan prezydent wiedział o tym także wtedy, kiedy upierał się, aby pan Szatkowski został ambasadorem przy NATO. Otóż według ówczesnych ustaleń panu Szatkowskiemu zarzucono nieprawidłowe obchodzenie się z dokumentami niejawnymi, kontakty z zagranicznymi służbami specjalnymi, uzyskiwanie nieuprawnionych korzyści majątkowych, a także opieranie się na sugestiach i inspiracjach zagranicznych firm przy sporządzaniu ważnych dokumentów państwowych dotyczących bezpośrednio bezpieczeństwa państwa. Nie wiem, skąd na sali głosy lekceważenia, jeszcze raz powtarzam. To w roku 2019 SKW w tej sprawie właśnie tak sformułowała swoje zastrzeżenia. Problem polega na tym, że wtedy, kiedy